Info ze świata. Huragan Melissa przybiera na sile. Potwór piątej kategorii zbliża się do Jamajki. Hej, hej, witajcie ze strony Miłar Kokoszka, redaktor portalu Nysa. To, co się dzieje nad wodami Atlantyku, budzi grozę. Huragan Melissa wciąż rośnie w siłę i oficjalnie utrzymuje status huraganu piątej kategorii w skali Saffira-Simpsona, najwyższej możliwej.
Hurricane Melissa is now a Category five storm with winds of up to a hundred sixty miles an hour, and it is now expected to make a direct hit on Jamaica in just hours, potentially becoming the strongest storm to ever make landfall there.
Amerykańska agencja National Hurricane Center potwierdza, wiatr wieje z prędkością dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, a w porywach sięga aż trzysta czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Ciśnienie w oku cyklonu spadło do dziewięćset sześć hektopaskali. To wartości porównywalne z najbardziej niszczycielskimi huraganami w historii. Średnica oka Melisy wynosi aż osiemnaście i pół kilometra, a jej centrum powoli, niemal złowieszczo kieruje się prosto w stronę Jamajki. Jeśli prognozy się sprawdzą, uderzenie w ląd nastąpi we wtorek i może być najtragiczniejszym wydarzeniem w historii tej karaibskiej wyspy. Meteorolodzy są zgodni. Melissa to bestia. Jej niezwykła intensywność i wolne tempo przemieszczania się powodują, że będzie siała zniszczenie przez wiele godzin w tym samym miejscu. To właśnie dlatego groźniejsza od samego wiatru może okazać się woda. Według National Hurricane Center w niektórych rejonach Jamajki może spaść aż siedemset pięćdziesiąt do nawet tysiąca milimetrów deszczu w ciągu zaledwie dwóch dni. To tyle, ile w Polsce spada przez cały rok. Taki opad oznacza jedno: rozległe powodzie, lawiny błotne i osuwiska ziemi. Ale to nie wszystko. Kolejnym śmiertelnym zagrożeniem jest przypływ sztormowy, czyli gwałtowny napływ wody morskiej wypychanej przez huraganowy wiatr. Fale o wysokości nawet do czterech metrów mogą wedrzeć się głęboko w głąb lądu, zalewając nisko położone dzielnice, wioski i drogi. Po przejściu żywiołu wiele miejsc może zostać całkowicie odciętych od świata, bez prądu, wody i łączności. Zniszczenia będą potężne. Najważniejsze, by mieszkańcy zdążyli się ewakuować. Jamajka wprowadziła stan wyjątkowy. Ekipy ratunkowe i wojsko przygotowują schrony, a tysiące ludzi uciekają z nadmorskich terenów. Świat wstrzymuje oddech, obserwując zbliżającą się Melisę.
Alright.
Huragan, który może zapisać się w historii jako jeden z najbardziej niszczycielskich w dziejach Atlantyku.
They look dark. Blood, that's scared. No, what, what?
A wy co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach, a portal Nysa będzie śledzić również najważniejsze wiadomości z Polski i ze świata.
This can't safe. This cannot be safe. Could never be safe.
Zaobserwuj, by być na bieżąco.
Could never be safe. Go on, go on, charge it.